Z osobistą satysfakcją chciałbym zaprosić wszystkich Państwa do oglądania TV GAP. To pomysł, który przyszedł mi do głowy dosyć dawno. Jakoś tak się składało, że tego pomysłu nie udało się dotychczas zrealizować, ale przychodzi ten moment, kiedy to się staje. TV GAP to nie jest telewizja edukacyjna, ani nie jest to telewizja informacyjna. My chcemy zaprosić Państwa do wspólnego myślenia, do wspólnego zastanawiania się nad różnymi istotnymi w naszym życiu zagadnieniami. Chcemy robić to z pozycji uniwersyteckiej, to nie znaczy naukowej. Chcemy zaprosić Państwa do pewnego intelektualnego wysiłku, nawet jeżeli ten intelektualny wysiłek będzie wiązał się z rozrywką, z uśmiechem, z czymś, co ma nas mądrze rozweselić. Mam nadzieję, że nasze propozycje programowe, których będzie coraz więcej, przypadną Państwu do gustu i zechcecie Państwo odwiedzać naszą stronę.